Hej, cześć, witajcie wszyscy. Ja jestem Diablo i jesteście na moim kanale, gdzie nagrywamy serię z The Foresta, a przede mną jest Lipti. Tak. E, w poprzednim odcinku kończyliśmy, w sensie chcieliśmy skończyć budowę muru, ale chroniczne ataki kanibali, jak ataki sraczki, takie niespodziewane, e, niestety specjalnie nam zaburzyły nasze możliwości. Więc dzisiaj kończymy.
Diablo ma problemy z wypróżnianiem się.
Tak, tak, tak. Chyba ty.
<laughs> Powiedziała osoba na obiad, którą dałem mu poza odcinkiem.
Tak, dał mi kość. W poprzednim odcinku zabrał kość i w dzisiejszym odcinku mi ją oddał. Ale poza kadrem, poza kulisami. Wy tego nie widzicie.
Miłosierny Samarytanin.
Tak. Dobra, ten, dobry tytuł.
Diablo, ścinaj drzewa, bo znowu chyba nole w lesie. Słyszę kanibali.
A, shit. Here we go again. A ja nie mam staminy.
Kanibale czy dzik? Bo słyszę coś, ale nie wiem co, Diablo.
A co słyszysz?
Gdzie jest moja latarka?
A, to ty byłeś. No mi coś tak przemknęło przez ekran, nie? I ja nie wiedziałem, czy to ty, czy to kanibal.
Teraz słyszę dzika, ale nie wiem gdzie. Dzik, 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 taś, taś. Przez chwilę myślałem, że ty jesteś dzik. Żyć czy coś.
Tak wiem, że jestem brzydki.
Jesteś taki brzydki, żeby...
Dobra, chodź się przespać.
O, proponujesz?
Tak.
Mm.
Ogrzeję cię w stópki. Chodź, czekam na ciebie.
Diablo mi proponuje, żebym się z nim przespał.
No chodź, chodź.
Już, daj mi chwilę.
Chodź, ja już czekam.
Przyniosłem ze sobą zabawkę.
Brawo ty. Dawaj.
Zapiszę i śpimy.
Zdycham z głodu. Mm, co my tutaj mamy? Jaszczurkę. No żryj tą jaszczurkę.
Nie jedz moich zapasów.
Pierdziel się, są moje już. Nie istnieje coś takiego jak darmowa siła robocza, Diablo. Pamiętaj. Musisz mi wykarmić.
Ach tak.
Tak. No właśnie, taka ciekawostka, ale u mnie na kanale tego. Jak zdobywałem te wszystkie rzeczy zawsze w Minecrafcie, co wiesz. Te full sety i w ogóle, więc jak będziesz chciał odkryć tajemnicę dać.
O. No. Muszę to obczaić.
A tyle, że na razie odcinków nie ma. Polecam, żeby oglądała seria. To nie wygląda dobrze. Idziemy do tej wioski?
E, do wioski poczekaj, tylko coś w szamie.
Dobra, to idę sam.
No czekaj na mnie, człowieku. Też chcę pójść.
Pozbieram już tego. Pozbieram szmatki już sobie, bo tutaj wiszą blisko. O, farba i rysunek!
A nie zbieraj farby. Nie zbieraj. Czy zebrałeś już?
Dlaczego na rysunku nie zebrałem jej, ale dlaczego na rysunku ojciec daje synowi pistolet?
E, bo to jest easter egg. Cześć, czemu się nie mogę napić?
Mhm.
O.
Dobra, upoluję sobie też troszeczkę jedzenia sam, bo Diablo mnie nie karmi. Jagódki zjadłem zdecydowanie bardzo złe jagódki. Czerwone. Długo mam na ciebie czekać?
Nie, już idę. A, ty wiesz, że jak zostawić te e, drzwi otwarte, nie?
No.
To mogą ci kanibale wejść i zjeść te żarcie z, z suszarek?
Tak, wiem.
Nie? Takie trochę ciekawe zjawisko.
Oczywiście lepsze niż kanibalizm. Jestem już praktycznie w obozie.
Ja też.
O, ten! Chodź tu, jaszczurka, jaszczurka. Gdzie ona się podziała? Jaszczurka. Chodź tu, jaszczur. Muszę sobie sam jedzenie ogarnąć, bo ja, tak jak już mówiłem, Diablo mnie nie karmi.
Kanibale. Nawet dwa.
Widzę. Bijemy się z nimi?
Nie, dopóki nas nie zaatakują.
Dobra. Więc rabujemy ich i czekamy, aż nas zaatakujemy, a wtedy ich zabijamy.
Tak. Pamiętaj, nie atakujemy pierwsi. Jesteśmy neutralni.
Humanitarna. Atakują!
Nie, jeszcze nie. Dopiero podbiegły. Teraz atakują! Nauczmy ją Moresu.
A ja sobie jaszczurkę załatwię. No ta padła. Bij tego. Chyba cię walnąłem, przepraszam.
Tak, walnąłeś. Dobra, zacz...
Walniemy ognisko sobie od razu?
Ta, rozpalaj.
No to czekaj, na początku jaszczura sobie zabiorę, bo mnie nie karmisz.
O, ktoś jeszcze jeden.
No ty się z nimi bij, a ja w międzyczasie odkryję, jak się robi ognisko. Tu. Palam.
Ogólnie to sorry za dźwięki w tle, bo zakładają mi grzejnik.
Próbuję podpalić ognisko, ale mi to nie wychodzi, o. Dwa razy musiałem próbować.
Ten jest mój.
Dobra, te dwa moje. Zrób sobie własne ognisko.
Nie.
Tak. Jedzenia.
Fanta, Fanta, panie, Fanta.
Nie mam zielonego pojęcia, co to znaczy.
Może napoje. Cola, Mirinda, Fanta, Sprite.
A, Fanta! Myślałem, że powiedziałeś Fanta. Myślałem, że powiedziałeś Fanta i takie, o co ci chodzi? Nie mam miejsca już na ptaka. Dobra.
Gdzie są moje kości?
Leżą.
Tylko trzy.
Jak to trzy, bo ich o wiele więcej.
Są tylko trzy.
Czekaj, to ci dam trochę z tych, co ja podniosłem, bo wiesz. Naraz to nie, nie ma mowy, że ci daję pięć <laughs> kości, tak. Bez sens.
Dobra, chodźmy stąd. Masz tutaj mięso.
Fanta, poczekaj, napiję się od razu.
O, kanibale, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Gdzie oni są? Tutaj też są. Trzeba do ciebie biec jeden, ale go powstrzymałem.
Dobra. Ja swoją dziwkę już mam.
Ała, mój ping. Czy jest tutaj trzy?
Bieg- ja biegnę do bazy.
Dzięki za pomoc.
Nie ma sprawy. Zawsze do usług.
Ej, bo no joke, one mnie biją i to ostro. Dawid, zniszczyłem już trzy kawałki armora. Będziesz mnie zostawił na pastwę losu.
Ach. Dobra, biegnij do bazy. Ja już idę ci na pomoc.
Nie bez moich kości, Diablo.
No przecież już prawie ich zabiłeś. Jeszcze jedna.
Wiem o niej. Ciekła?
Ciepłe?
Tak mi się wydaje. Ukradłeś kości. Wywalaj, to są moje kości.
No a wtedy mi nie chciałeś oddać.
Moje kości.
Zaraz wejdę w to ognisko i będzie zabawa. Co to było?
Nie wiem.
O, biegnie. Ta jest moja.
Rano o ciała e, e, tych ludzi.
Ja wracam do bazy.
No to wracaj do bazy, ja jeszcze polutuję. Już nie zlutowałem całości.
Ja już zlutowałem.
Ale japek i tak dalej. Ja mam tych elektroniki pięć, to nie mogę więcej. Dobra, jeszcze lina. Chyba też mogę brać. Co zgubiłem.
Ognisko tu zostałem może jeszcze przed. Kiedy się wróci. Zabraknie mi jednej kości, wow. Co, które mam zanim się zepsuje. O, jaszczur! Chodź tu, jaszczur. Dobra, i się wspinamy. Dobra, Diablo, odzywaj się!
Nie chcę ci zabierać jak żyła złota cennego czasu, ale... E, mógłbyś pościnać drzewa? Albo nie, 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 jeszcze lepiej. E, weź wózek. Z, w sensie weź zbuduj drugi wózek. Po prostu weź zbuduj drugi wózek.
A jak ja ciebie prosiłem, Diablo, zbuduj mi wózek. To nie, nie, podsadź cię wózek. Widzisz, a teraz już miał wózek.
Chcesz mieć jedzenie?
Oczywiście, że chcę.
No to zbuduj mi wózek.
No to będę ci budował wózek.
A później do tego wózka weź tyle patyków, ile możesz. Dobra?
Spoko, z drzew całkiem sporo ich spada w tym miejscu. No po prostu chodzę i patrzę się dookoła drzew i zbieram te... Jeden patyk i zrobiłem.
Okej.
Dobra, mam. I zbieramy patyki. W badole.
Wydawało mi się.
Odzywaj się więcej, Diablo.
Eee, no ale co ja mam mówić? O, patrzcie, jakie zajebista gierka. No fajnie, wszystko jest okej. Nikt nas nie zabije, na pewno. Możemy biegać gdzie chcemy.
Tak, mógłbyś opowiedzieć jakąś historyjkę z życia, coś co się wydarzyło.
Hmm.
Więc generalnie jak byłem w podstawówce, to miałem takich zjebanych kolegów z klasy, no wiadomo. Tak jak dziewięćdziesiąt procent osób, które chodziło do szkoły.
Do szkoły?
No tak, no do podstawowej, bo to było w podstawówce. I ja miałem takich zjebanych, jak to już była chyba siódma klasa już.
Mhm. No.
Po uszy, zawsze się ze mnie wyśmiewali. Ja to szczerze mówiąc, nie obchodziło mnie to za bardzo, ale no. W szatni nazywali mnie grubasem, więc postanowiłem, że ach, kawał zabawy z tego, że się ze mnie wyśmiewają, to się zacznę w takiej kabinie od kibla przebierać, co nie?
No.
Bo my mieliśmy tam w szatni kabinę od, od razu. Jeden kolega, taki najgorszy z całej klasy, który mnie zawsze najbardziej wyzywał, spytał się mnie, ej, dlaczego zacząłeś się tam przebierać? A ja mu powiedziałem, żeby nie przebierać się z takimi debilami jak...
No.
A ten się wkurwił, zaczął napierdzielać drzwiami od tej kabiny. <laughs> A te drzwi były z metalu, to wiesz.
I przyszedł nauczyciel.
To one dosyć głośne były, to na całą szkołę było słychać, że on zaczął napierdalać, wyzywać mnie od idiotów i w ogóle. I tak nagle pan za niego wszedł, co ja, bo pan akurat przechodził i to... I za nim stał pan i tak cała klasa cicho zaczęła siedzieć.
No.
No, a on dalej napierdala tymi drzwiami, mówi, ja cię zabiję i tak dalej. Zorientował się, że wszyscy cicho siedzą, on się odwraca, patrzy na pana, mówi, o, dzień dobry. A pan tylko tak na niego spojrzał i powiedział, Sebastian, do gabinetu.
Aaaa! Mu w dupę. I dobrze.
Dokładnie. Dużo się na przykład u nas w szkole też, jak była zima, jeszcze padał śnieg wtedy, to wzięli i dwukrotnie na pierwszą lekcję.
No. O Jezu!
Tak z dobre...
Słyszałeś to?
Brrr,
Słyszałeś to? Chyba udar włączyli.
brrr.
O panie, udar w wiertarce włączony.
No dobra, ale słuchaj, no i koledzy się spóźnili dobre pół godziny na lekcję, co nie?
No.
No i wiadomo, no spóźnili się, no często się ludzie spóźniają, no to nikt, nikt nic nie podejrzewał.
Ja się ani razu w życiu na, na nic nie spóźniłem.
No tak, ale oni się spóźnili. Fajnie, wychodzimy na przerwę, patrzymy przez okno, a na parkingu stał taki wielki...
No. Wow, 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 wow.
Co?
Weź mnie podnieś.
Heh, ktoś umarł.
No, kurwa.
Chciałbym się...
<laughs> O shit.
Problem. Jak umarłeś?
Eee, zobaczysz u mnie na nagranie, bo to jest aż ciężkie do opisania. To jest... E... Nie ruszaj wózka, naprawdę nie dotykaj tego wózka. Można powiedzieć, że to była metoda na katapultę.
Dotknę go.
Nie? To ja wziąłem ten wózek, nie?
Easy.
I wyobraź sobie, że poleciałem wyżej niż te drzewa.
No. <laughs> To nieźle. Dobra, ale wracam do historii.
No.
Godziny. Wyszliśmy z tego, z klasy, bo już była przerwa. Patrzymy na parking, a taki wielki pindol na całą szerokość na parkingu w śniegu.
O, na czyimś aucie.
Nie na czyimś aucie, na całym parkingu. Ten parking miał dobry dwadzieścia metrów.
Serio?
Tak.
Wow.
dwadzieścia na dziesięć metrów. I takiego wielkiego pindola <laughs> zrobili.
No to powiem...
Wszyscy się śmieli, ale złapali, kazali im to zasypać wszystko.
A to ty zrobiłeś?
<laughs> Nie, a w życiu. Oni robili.
Ale tobie kazali zasypywać.
Nie.
No to co mówisz, że...
Nauczyciele kazali im zasypywać.
A.
Się wkurwili, no bo wielkiego pindola mieli na parkingu, no to się wkurwili nauczyciele.
To coś źle zrozumiałem. Jezu.
Co tu było? No i fajne historyjki, ile mamy minut odcinka? dwadzieścia, widzicie?
No i fajne historyjki.
Nikt umie za to Diablo.
No to jeszcze pięć. Co ty na to? Tak jeszcze z pięć minutek.
To mam jeszcze jakąś historyjkę opowiedzieć? Ja nie wiem, czy ja mam jeszcze jakąś historyjkę.
Hmm. A ja mogę o- coś opowiedzieć.
Mam takie... To opowiedz.
A, pamiętam jak e, byłem na takiej jednej wycieczce, nie? Już zapomniałem, gdzie to było, ale to była gdzieś taka wycieczka w góry. Nie? No, kurwa, powiem tak o. Droga w chuj, ale mieli dobry program. Nie? Wiadomo, wycieczka tam do, do Szklarskiej Poręby, e, że niby wszystko fajnie, takie ideolo, dobry program. No, można fajnie wybulić. E, spoko. Pierwszy dzień chujowy. Drugi dzień padał deszcz, przez co e, cały czas siedzieliśmy w tym, nie? E, przez co cały czas siedzieliśmy w pensjonacie, bo zła pogoda, nigdzie nie możemy wyjechać e, i to tamto. Później trzeci dzień to samo, zła pogoda. Zorganizowali nam jakieś bieganie po górze, nie? Tak z chuja po prostu. E, ja się wtedy przeziębiłem. Fajnie. I czwartego dnia mieliśmy im zbudować jakieś te szałasy, kurwa. Bo też im się plan zjebał, bo autobus się spóźnił. Nie? I wyszło na to...
Jak coś, to zrobiłem trochę jedzenia, możesz sobie zjeść.
I słuchaj, wyszło na to, nie? Że zapłaciłem trzy stówy za dosłownie wycieczkę po chuju. Nie? Czekaj chwilę.
Pyk, pyk.
Okej.
Hmm. Dobra, ale powoli chyba czas kończyć.
Cyk. Czekaj, jeszcze nie wypełniłem ci wózka patykami.
Aha.
Myślisz, że ja jestem, nie wiem, jaki Billy Gonzalez, że potrafię wypełnić cały wózek patykami w mniej niż dwadzieścia minut?
Mhm.
To ci się źle wydaje. Otóż nie tym razem. Chyba wypełniłem. A, wypełniłem! Dawid, jesteś ze mnie dumny!
Tak jakby. Dawaj go tu. Daj ten wózek, daj ten wózek, daj ten wózek. Zaraz będziesz miał żarcie. <clears throat> Kurwa, co to jest? Co ja właśnie jem?
Kawałki mięsa.
Mhm. Dobra, czekaj.
Disgusting, it's raw.
Masz.
Coś ty mi
Rybę.
pizgła jakaś.
Wiem, sam strugałem. <clears throat>
Nie chce mi się w to wierzyć, wiesz?
Słuchaj, to czarne we flakach to nie jest gówno. Tylko nafaszerowałem.
Ale jest jeszcze jedna sprawa, bo y, mamy trochę miejsca z jaszczurki. Zepsuje się niedługo.
I dosłownie pułapki na moim starym save'ie miałem tak samo ustawione. Dobra.
Tym akcentem możemy zakończyć odcinek.
Tak, chodź do bazy. Zamknij drzwi, człowieku, co to jest przeciąg tutaj może być. Jeszcze się rozchorujemy.
Ta ryba była ohydna, moja ulubiona.
Tak, twoja ulubiona, nie?
Wiesz, z tym krzakiem. W ogóle ile ja mam liści, bo mam pięćdziesiąt siedem liści.
Okej, siadamy. No. <clears throat> I tym przyjemnym akcentem chcielibyśmy skończyć dzisiejszy odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania kanału Diablo, jak i Lipti. I widzimy się w następnych odcinkach z The Foresta. Trzymajcie się, hej hej.